Dla jednych zmora, dla drugich przyjemność. Mowa o pakowaniu prezentów. Zapraszam. Jeśli oglądając ten filmik zorientowaliście się, że nie macie jeszcze wszystkich podarunków dla swoich najbliższych, to nic straconego. Mamy dla Was kilka fajnych pomysłów. Po pierwsze, prezenty spersonalizowane. Myślę, że nic tak nie ucieszy osoby obdarowanej, jak wspólne zdjęcie w ramce lub kolaż ze zdjęć. Fajnie sprawdzą też się boksy z małymi prezencikami, które będą symbolizowały na przykład Wasze wspólne chwile. Nic tak nie cieszy jak własnoręcznie zrobione prezenty. I tutaj możecie się pokusić o zrobienie na przykład świecy w słoiku, peelingów albo skrubu do ciała z naturalnych składników, albo na przykład koszulki z własnoręcznym rysunkiem. Nie zapomnijcie, że przy robieniu prezentów możecie się również kierować tym, czym się interesuje Wasz obdarowywany. Na przykład dla fotografa fajnym pomysłem jest kupienie paska do aparatu. Dla miłośniczki pieczenia możecie kupić na przykład stylowy fartuch, a fanom podróży i na przykład chodzenia po górach możecie podarować płaszcz przeciwdeszczowy. Zachęcamy, żeby w paczkach dla dzieci znalazły się zamiast słodyczy na przykład owoce albo materiały kreatywne. Prezenty kupione, zaczynamy pakowanie. Przed rozpoczęciem pakowania musicie zaopatrzyć się w kilka bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, papier do pakowania, nożyczki oraz dwustronną taśmę klejącą. Ja preferuję papier brązowy. Nie dość, że jest tani i bardzo e, wydajny, to również jest doskonałą bazą pod e, zdobienia. Myślicie, że taki papier jest nudny? Nic bardziej mylnego. Możecie go zakupić w takie oto małe wzorki albo pokusić się o zrobienie własnych. Ja swój prezent zapakowałam w papier, na którym odbiłam choinki. Nie potrzebujecie do tego żadnych kupnych stempelków. Wystarczy, że weźmiecie ze swojej lodówki ziemniaka albo jabłko i wytniecie na nim bożonarodzeniowe symbole. Następnie maczacie je w farbie i przykładacie do papieru. Myślę, że to będzie doskonała zabawa dla całej rodziny, a dla dorosłych odskocznia od przedświątecznej gorączki. Pamiętajcie, aby takie zdobienia robić co najmniej tydzień wcześniej, żeby farba zdążyła bardzo dobrze wyschnąć. Do zdobienia prezentów osobiście używam naturalnych ozdób, takich jak zielone gałązki, suszone pomarańcze, laski cynamonu, gwiazdki anyżu, no i oczywiście sznurek. Fajną opcją na eleganckie zapakowanie prezentu jest zrobienie takiej oto korony. Wystarczy, że zostawisz z jednej strony troszkę więcej papieru, zwiniesz to w wachlarz i przykleisz w taki oto sposób do paczki. Dopełnieniem może być na przykład czerwona wstążka i pompony.
Jeśli potrzebujecie więcej kolorów, możecie zawsze dodać kolorowe kartki pod spód, na których możecie na przykład napisać imię osoby, dla której jest prezent. Wiele osób na prezent kupuje swoim bliskim na przykład ekskluzywne alkohole. Żeby nie pakować je w standardowe torebki na wina, możecie się pokusić o zapakowanie je w takie miękkie skarpety. Mają one kilka praktycznych zastosowań. Po pierwsze, w transporcie butelka będzie zabezpieczona, a po drugie, zawartość będzie ukryta aż do rozpakowania. Hitem dla mnie jest pakowanie prezentów dla najmłodszych. Wcale nie muszą być zapakowane w nudny papier, ale mogą od samego początku zachęcać je do zabawy. Wystarczy, że na pudełko przykleisz wydrukowaną kolorowankę, własnoręcznie zrobioną lub wydrukowaną gotową z internetu i dołączysz do tego kredki świecowe. Gwarantujemy, że Wasze dziecko będzie zaskoczone, że Mikołaj już na wstępie dał im zadanie do wykonania. Dajcie znać, jak Wam poszło pakowanie podarunków dla swoich najbliższych i koniecznie wyślijcie zdjęcia, jak prezentują się one pod Waszymi choinkami.